Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku już na moim kanale z Zombie Showers, jakoś tak to się nazywa. Tutaj, jak widzicie, na samouczku nie radziłem sobie za najlepiej, ale się starałem. Tutaj nasz kolega robocik pochwala naszą pracę. I w tej grze chodzi o to, że będziemy zamieniali zombie w jakieś lemoniadowe szejki, czy coś w tym stylu. Coś właśnie w tym guście, nie wiem, o co za bardzo z tym chodzi. Ale tutaj właśnie mamy nasz pierwszy samouczek. Mamy oczywiście na start pięćdziesiąt pieniążków. I tutaj właśnie mamy zombie, które uciekają. I nie wiem, czy one po prostu będą tak w kółko uciekać, czy one mają jakiś dokładny cel tej ucieczki, że w jakieś dane miejsce one uciekają. Nie wiem, nie wiem, ale jeśli by mieli uciekać na jakąś końcówkę mapy, to by chyba teraz pobiegli w prawą stronę. A z tego, co zauważyłem, na samym początku zawsze biegną w lewo, a więc tutaj właśnie mm, nie wiem, jak to za bardzo działa. Ale dostaliśmy taką mm, zieloną fiolkę z czymś zielonym, może to jest coś toksycznego albo radioaktywnego, gdzie będziemy mogli mutować nasze zombie, żeby dawało nam więcej właśnie tego soku, który jest tutaj przedstawiony. Nie wiem, jak ma to za bardzo działać, ale wiemy, że taki jeden soczek kosztuje pięć dolarków. I mamy już drugi level naszej budki, w której sprzedajemy te soczki i odblokowaliśmy jakiś jetpack i dostaliśmy dwie fiolki tego, nie wiem, radioaktywnego odłamku. O, i od razu mamy trzeci poziom naszej budki sprzedającej. I tutaj mamy jakieś drony, które chyba wypatrują te zombie, które będziemy mogli przerobić później na sok. Ale nie jestem tego za bardzo pewien. No ale nie ma co, zaraz to sprawdzimy. Znaczy chyba tak na pewno działa, bo jak ten dron wyszukał tego zombie, wyszukał, no to poszliśmy od razu na to zombie. Na polowanie tych zombie, no to chyba właśnie to od tego służy. I z tego, co widzę, ten jetpack działa w ten sposób, że po prostu możemy o wiele, wiele wyżej skakać. Yy, nasz robocik zbiera właśnie nasze, o, jak widzieliście, tutaj naprawdę wysoko podskoczyłem. Gra, myślę, że fajna, jeśli będziecie chcieli z niej trochę dłuższą serię, na, napiszcie w komentarzach. Yy, I tutaj właśnie, yy, tutaj właśnie yy, złapałem już wszystkie zombie i czekałem na wynik końcowy, z którego dostaliśmy Kolejną fiolkę i złapaliśmy cztery, zom- cztery zombie. Tutaj nasze osoby ze sobą rozmawiają. Musimy wykonać misję, żeby, żeby, żeby zrobić dziesięć soków, a mamy siedem. Myślę, że zaraz nam to się uda. Mm, to poczekam sobie, poczekałem tutaj trochę, ale pomyślałem, że jednak połapię sobie jeszcze trochę zombie. Mm, tutaj zostawiłem pułapkę, czyli mózg. Nie wiem, skąd on bierze te mózgi, ale jakoś skąd się musi brać. I tutaj złapałem, próbowałem złapać kolejnego, kolejnego zombie i mi się to udało. Tutaj już mamy, tutaj już miałem dwa zombie obok siebie. No i je chciałem złapać na raz, ale nie wiedziałem jeszcze o tym, bo się chyba tak da. Raczej tak, ale tutaj się trochę moja postać wleciała za bardzo w skrzaki, ale też udało mi się złapać na luzie tego kolejnego zombiego. I mamy znowu podsumowanie i znowu dostałem te radioaktywne fiolki. Tutaj sobie dostałem ofertę, żeby ktoś kupić, ale podziękowałem. I tutaj wyskoczyła mi reklama, kiedy dostałem poziom czwarty naszej budki sprzedaży. Uzupełniłem naszymi zombiakami tutaj mm, nasz do wyciskania soków. I właśnie dowiedziałem się tutaj, że te, żół-, że te zielone radioaktywne fiolki powodują, że nasza maszyna w pewnym stopniu przyspiesza. I kupiłem właśnie nową maszynę dla jakiejś slurp, żebyśmy z jakichś niebieskich zombie mogli robić też nasz, nasze soki, czy nie wiem, co to jest. No, jakieś szejki, o, niech to będą szejki. I tutaj już mamy pięć zombie do złapania, ja już złapałem dwa. Tutaj mamy jakiegoś nietoperza, nie wiem, co on robi i chyba nie chcę wiedzieć. Nie, nie wygląda za specjalnie. I tutaj mamy jakiegoś zombie. Tutaj mam jakiegoś zombiego z mm, tarczą, obroną, zbroją, coś w tym stylu. I, ale udało mi się go rozwalić. Zakończyliśmy kolejny poziom. Dostałem dwie fiolki. No i tutaj mm, mamy... No i tutaj y, uzupełniłem do naszych soków kolejny zombie. Na akurat niebieskie zombie nie starczyło. I znowu zboostowałem nasz y, ten moduł. Nie wiem, jak to się nazywa. I tutaj właśnie mogłem już ulepszyć sobie broń i to zrobiłem. Chciałem ulepszyć kolejną, ale zabrakło, już mogłem to zrobić, ale no, za szybko kliknąłem, żeby włączyć grę.
No i się rozpoczęło. Tutaj akurat y, miałem trzy zombie i nie wiedziałem, czy mógłbym je złapać tak na raz wszystkie. I mi się właśnie tutaj udało złapać dwóch zombie na raz. Y, Właśnie wtedy to odkryłem. Nie wiem, jak tamten zombie y, niebieski wyszedł, skoro mózg był aż tak daleko. Ale tutaj mi chyba właśnie zombie uciekł. No i właśnie mi zombie uciekł. I ja nie wiem czemu, jak oni mają bliżej do lasu, to oni wciąż biegną do tego lewego lasu. Nie wiem. Tego lasu, który jest bardziej po prawej stronie, bo ten zombie mógłby polecieć po prawej stronie do lasu, a leci po lewej. No więc tak słabo trochę. No i tutaj kolejne zombie. O, i kolejny upgrade naszej głównej wieży, znaczy naszego tego do wydawania naszych szejków. I teraz dostaliśmy opcję ulepszania robienia naszych limonowych szejków. I tutaj wykrył nasz dron kolejny zombie, które możemy zaatakować. Co od razu zrobiłem, postawiłem pułapkę i czekałem na nich. Naładowaną już bronią. Z naładowaną już bronią czekałem na zombie, które wyszły po mózg, a ja je szybko i skutecznie złapałem. Tutaj już miałem takiego bardziej zbrojonego zombie, którego udało mi się na luzie złapać. Oczywiście nie jest to takie łatwe, no bo muszę ich uderzyć aż pięć razy, ale to chyba nie jest jakieś specjalnie, specjalnie trudne. I tutaj miałem kolejnego zbrojonego zombie. Miałem na nich dłużej poczekać, ale zobaczyli, że stoję za kamieniem. I słabo się to trochę skończyło. Tutaj mm, złapałem już na trochę takim niebezpiecznym regionie tego naszego niebieskiego, bo już prawie uciekł do lasu. I odblokowaliśmy jakąś rangę mm, z jakąś niebieską ręką. Nie wiem o, o co może z tym chodzić, ale już prawie skończyliśmy robić nasze niebieskie soki z naszych zombie. I tutaj wyruszyłem już chyba na ostatnie polowanie w dzisiejszym odcinku. Ale nie jestem jeszcze do końca tego pewien, bo głos jest nagrywany lektorem. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach hashtag lektor. No bo takie nagrywanie lektorem jest dla mnie troszeczkę wygodniejsze. A też zazwyczaj mam, robię parę nagrań w ciągu dnia, a przez to, że jestem aktualnie u moich małych kuzynów, to w ciągu dnia nie mogę tak za bardzo, więc głos nagrywam tak trochę bardziej w nocy, yy, bardziej późno, na, dlatego nagrania są tak rano, a ja nagrywam głos trochę później.
I tutaj właśnie dowiedziałem się, że węże gryzą. Myślałem, że umrę, znaczy, że zostanę jakoś zatruty i nie będę mógł i będę musiał od nowa ich wszystkich łapać, ale to jest takie ogłuszenie na parę sekund. I tutaj mamy już szósty level naszego e, domu, naszego sklepu, ale akurat znowu wyskoczyła lek, e, lekram, lekrama. Wiecie, o co mi chodzi. E, lekrama, reklama, reklama, no reklama mi wyskoczyła. Ale tutaj już mieliśmy nowe urządzenia do mm, robienia właśnie, do łapania naszych zombie, ale nie było mnie na nie stać. I tutaj chyba już tak, tutaj już na pewno mamy ostatnią misję w dzisiejszym odcinku. I tutaj miałem akurat dwa zbrojne zombie, mm, które postanowiłem złapać. Jednego udało mi się złapać, a ostatniego na bardzo dużym farcie, bo już był w lesie. E, tutaj zostawiłem zasadzkę na kolejne zombie, naładowałem broń i wystrzeliłem. Myślałem, że złapię dwóch, ale złapałem tylko jednego, ale po czasie udało mi się złapać kolejnego. Tutaj zostawiłem pułapkę na ostatniego, złapałem go i czekałem na podsumowanie naszej gry. I jednocześnie dostałem coś w stylu odznaki do naszej rangi. I kolejną fiolkę z... no kolejną toksy... Toks, kolejną fiolkę. I to chyba już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Jeśli zostaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach hashtag lektor. Ym, możecie zostawić łapkę w górę oraz suba. A ja się żegnam z wami do kolejnego odcinka. Cześć, no i pa pa!